Akcja.
Rozmawiamy dzisiaj z siostrą Adrianną Dorotą Zawierta i żałujemy, że dopiero teraz wpadliśmy na pomysł przeprowadzenia tego wywiadu. Opuszcza nas siostra?
Niestety w tym roku dostałam dekret od naszych przełożonych, że w sierpniu mam objąć nową placówkę.
Zawsze nas ciekawiło, jak brzmi pełne, zakonne imię siostry, co ono oznacza i skąd się wzięło.
Moje imię siostra Adriana Teresa od Boskiego Mistrza. Jest taki zwyczaj u nas, że jak rozpoczynamy nowicjat, czas nowicjatu, to przełożeni nadają nam nowe imię na znak, że rozpoczynamy nową drogę życia poświęconą Panu Bogu. Ja napisałam siedem takich imion, które mi się bardzo podobały i były związane z patronami. I pierwsze, które było na liście, czyli Adriana, otrzymałam wstępując do nowicjatu. Natomiast predykat od Boskiego Mistrza, otrzymujemy ten predykat przy ślubach wieczystych i oznacza on tajemnicę, z którą chcemy złączyć najbardziej swoje życie. Ja wybrałam od Boskiego Mistrza, dlatego że Boski Mistrz to jest Chrystus Nauczyciel. A przychodząc do zgromadzenia, odkryłam nie tylko powołanie do życia zakonnego, ale do pracy też katechetycznej, pracy przede wszystkim z młodzieżą, ale i z dziećmi.
Mhm. W którym roku przyjechała siostra do Ostrowi i z czym się siostrze kojarzą te pierwsze dni pobytu tutaj?
Przyjechałam do Ostrowi w dwa tysiące czwartym roku. No i muszę powiedzieć, że po Ostródzie było to miasto bardzo piękne. Jak tutaj przyjechałam do Ostrowi, to niestety, ale byłam trochę rozczarowana no, wyglądem miasta. Miasto nie podobało mi się zbytnio, ale humor mi się poprawił, kiedy tylko wyszłam na tę ulicę i spotkałam ludzi, bo rzeczywiście na żadnej placówce, gdzie byłam do tej pory, a jestem w zgromadzeniu dwadzieścia cztery lata, nigdy nie spotkałam tak życzliwych ludzi i młodzieży kłaniającej się wręcz na ulicach.
Mhm. A z jakim wydarzeniem, osobą lub miejscem będzie się siostrze kojarzyć pobyt w Ostrowi?
Rubinkowskiego osiem, nic innego. <laughs> Oczywiście.
Tak, zapewne w ciągu tego czasu wydarzyło się na pewno wiele ciekawych rzeczy oraz osiągnięć. Prosimy, żeby siostra wymieniła nam te, które są siostrze zdaniem najzabawniejsze, najciekawsze lub też najtrudniejsze.
O najtrudniejszych chyba nie chciałabym mówić, a było ich na pewno niewiele. Natomiast no może zacznę od tych najzabawniejszych, które chociażby miały miejsce dzisiaj, kiedy Łukasz Świerad Z odstawą przyszedł po mnie do domu, trzeci dzień z kolei, żeby przeprowadzić wywiad. I szłam z taką delegacją, z takimi ochroniarzami, a on po drodze śpiewał na całe gardło piosenki. To było rzeczywiście bardzo zabawne. Nawet nie wiem, kiedy mi minęła ta droga do szkoły, bo zawsze tak się troszeczkę dłuży, dziesięć minut idę.
Znam.
Natomiast dzisiaj to jakbym przez dwie minuty przeszła.
Tak, znamy Łukasza, wiemy, jak jest dokładnie. A czy będzie siostrze czegoś brakować po wyjeździe stąd?
Na pewno będzie mi bardzo brakowało młodzieży, dlatego że nowa placówka, na którą idę, to jest praca z dziećmi w szkole podstawowej. No i no tego najbardziej chyba żałuję, bo dobry kontakt zawsze miałam z młodzieżą i gdybym miała ja wybrać i gdyby to ode mnie zależało, wolałabym jednak iść do młodzieży.
Prosimy, niech siostra nam opowie o miejscu, do którego siostra wyjeżdża.
Wyjeżdżam do Suwałk. W tym mieście spędziłam dziewięć lat swojego życia zakonnego, także nie jest to miejsce mi obce i wracam, można powiedzieć, do swojej szkoły.
Mhm.
Tylko wtedy była to szkoła ośmioklasowa. Ja młodzież przygotowywałam do bierzmowania. Miasto jest przepiękne. Suwałki i okolice. No ale jak pomyślę o życzliwości ludzi w Ostrowi Mazowieckiej i o tej młodzieży tutaj, no to te uroki Suwałk jakoś gdzieś schodzą w cień mimo wszystko.
A co siostra mogłaby nam, jako uczniom, powiedzieć na pożegnanie?
No słowo pożegnanie tak smutno brzmi i ja nawet zastanawiałam się, czy przyjść na zakończenie roku, żeby się nie popłakać czasem, bo rzeczywiście z tą szkołą, z nauczycielami, z młodzieżą bardzo się zżyłam przez te sześć lat, które minęły bardzo szybko i chciałabym, żebyście pamiętali o tym, żeby budować życie swoje na prawdziwych wartościach, nie na tych, które dzisiaj media nam serwują, ale na prawdziwych wartościach tych, które ja też starałam się przekazywać na lekcjach religii i nie tylko, na wycieczkach rowerowych, jak jeździliśmy, na spotkaniach Terezjańskiego Apostolstwa Ufności, które prowadziłam w tej szkole. I chciałam, żebyście zawsze pamiętali, że jeżeli Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu w waszym życiu, to na pewno będziecie szczęśliwi, bo wtedy wszystko będzie na swoim miejscu. A ja oczywiście będę o was pamiętać, zawsze Ostrów Mazowiecką będę bardzo mile wspominać. No i na pewno zabiorę was w swoim sercu i w swoich modlitwach dalej.
Dziękujemy za poświęcony nam czas i życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.